Pan Ludwik Gorczyca, który jest tutaj takim współdowodzącym klubem seniora, ale też ważne, że jest wysoko tam w hierarchii Dobra Ojczyzny. Pan jest chyba właśnie.
Jestem rzecznikiem prasowym i drugim wiceprzewodniczącym zarazem.
O, dokładnie. Panie Ludwiku, dzisiaj spotykacie się właśnie w klubie seniora w Raciborzu, w środowisku takim dobroojczyźnianym, tak to nazwijmy, nie, ale też sporo takich gości oficjalnych dzisiaj.
Tak. Tak, mamy tutaj konsula Republiki Kirgistanu, mamy pana prezesa Stowarzyszenia Kresowian z Kędzierzyna-Koźla, mamy wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pana Lana Wolnego, no i wiele innych znakomitych gości, którzy przyjechali nas odwiedzić i na tej Wigilijce wspólnie pokolędować i spotkać się przede wszystkim.
To też jest taka okazja, żeby pokazać, że klub seniora funkcjonuje. Cały rok funkcjonował, żył różnymi wydarzeniami, różną ofertą. Dzisiaj no, to środowisko jest zdominowane przez osoby takie dojrzalsze, może poza wiceprzewodniczącym Rady, bo on tutaj jest najmłodszy chyba w tym gronie, ale tak to też seniorzy przyszli dzisiaj.
No przede wszystkim seniorzy, sama nazwa Klub Seniora, prawda? No, działaliśmy bardzo prężnie przez te 9 miesięcy, bo działaliśmy praktycznie od kwietnia. We wtorki mieliśmy takie luźne spotkania, w środę nauka języka niemieckiego i spotkania przy kawie i jakimś wierszu i piosenkach dla starszych, przepraszam. No i w czwartki na kawie, na ciastku i z ciekawymi ludźmi, bo mieliśmy tutaj i z naturoterapii, i z pierwszej pomocy, no i takich szereg różnych innych inicjatyw, które żeśmy podjęli w ramach tego, żeby seniorom przedstawić to, co jest, może być zagrożeniem, a to, co też może się im przydać w życiu.
Panie Ludwiku, też zapytam Pana o Dobro Ojczyzny jako takie stowarzyszenie, no jedno z nielicznych w ogóle stowarzyszeń w Raciborzu, bo ich nie ma tak dużo, nie rodzą się nowe, nie, a wy trwacie, wy mieliście 15-lecie teraz niedawno. Z czego Pan jako taki działacz, też człowiek prawicy jest zadowolony przez te ostatnie miesiące funkcjonowania was, waszego grona i też z jakimi ewentualnie planami wychodzicie na rok przyszły?
Z czego jestem zadowolony? No myślę, że przede wszystkim trzeba tutaj właśnie zaznaczyć, że obchodzimy 15-lecie w tym roku i to jest duży taki plus dla nas, że potrafiliśmy wytrwać te 15 lat pomimo różnych trudności, COVID po drodze i tak dalej. No a jakie plany na przyszłość? No mamy takie plany, chcemy działać, chcemy scalać ludzi, chcemy stowarzyszenie rozszerzać, no i wychodzić naprzeciw starszym i młodszym osobom. Jak widać dzisiaj mamy tutaj starszych wiekiem. Dzisiaj młodzież się nie garnie, ale próbujemy ich też również zachęcać do tej działalności.
Bo też ta działalność patriotyczna to nie jest coś takiego, że wy się spotykacie pompatycznie, gdzieś tam odśpiewacie pieśń albo coś w tym stylu, tylko chodzi o takie działania codzienne, prawda?
Tak, no, spotykamy się jak najbardziej.
Różnego rodzaju.
Co tygodnia nasze stowarzyszenie się spotyka we wtorki od godziny 10, na które zapraszamy wszystkich chętnych w Strzesze. Mamy tam wypożyczone lokum, gdzie spotykamy się, omawiamy różne tematy dotyczące młodzieży, seniorów, wychodzimy z projektami naprzeciw. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. Co czas pokaże, to wszystko przeżyjemy.
Dobra, fajnie. Dziękuję.